Hej, hej, tu Johnny B. Gunman. Witam Was i zapraszam do obejrzenia drugiego odcinka Freedom Cry, dodatku do Asasyna czwartego. Naszym bohaterem nie jest już Edward Kenway, lecz jest to czarnoskóry były niewolnik, który wyzwolił się z niewoli, czy został wyzwolony i znalazł się w służbie asasynów. Tam nauczył się mistrzostwa w obsłudze, w posługiwaniu się bronią, maczetami, mieczami, pistoletami, a teraz realizuje swoją misję samodzielnie. A w czasie cofnęliśmy się, to znaczy nie cofnęliśmy się, ale jesteśmy do przodu 15 lat od wydarzeń, które mieliśmy w Asasynie czwartym. Ciekaw jestem, jakie to będą tutaj te misje, jak poradzono sobie tutaj jak gdyby z nową rozgrywką, z nowym bohaterem. No wszystko się okaże podczas rozgrywki i patrzmy, jak to się wszystko będzie toczyło dalej. Zmienię trochę ustawienia myszy, bo mam coś te ruchy bardzo nadbudzone, nadpobudliwy jestem bardzo, coś w swoich ruchach. Jest tak jak poprzednio w Asasynie czwartym, ale ja sobie teraz przypomniałem, ja mam włączoną w myszy akcelerację i jak wyłączę tą akcelerację, właśnie w tej chwili ją wyłączam, to myślę, że trochę nasz bohater się uspokoi i nie będzie taki już pobudzony jak ostatnio. Mamy skrzyneczkę ze skarbem. No i patrzmy, co mamy tutaj do zrealizowania, jakie mamy przygody. Czyli na pewno jak w Asasynie czwartym jesteśmy kieszonkowcem. Widzę, jak na razie ci mieszkańcy tego miasteczka są bogatsi od tych w Hawanie, bo z reguły w Hawanie, jak żem kogoś okradł i ktoś miał ponad 20 reali, to musiał być naprawdę bogaty. Z reguły napadnięci przeze mnie mieszkańcy Hawany, znaczy nie napadnięci, obrabowani z reguły mieli kilkanaście reali. A jeszcze jeden.
Czym ja się posługuję? Maczetą. Oj, oberwanie taką maczetą musi być chyba bardzo nieprzyjemne.
I am in your debt.
It's not over yet.
No i realizuję pierwsze zadanie w mieście. Tym jegomościom też sprawdzimy kieszenie. Odszukaj dżentelmena. Spróbuję poskakać trochę po dachach. Zobaczymy, czy nasz bohater jest tak zdolny jak Edward Kenway. Oj, widzę, mamy jakieś zadanko. Tak jest, odbieramy kluczyk. Nie ukrywam się z tym, co robię. Jestem bezwzględny i krwiożerczy. Dobrze, odbieramy kluczyk i będziemy mogli teraz uwolnić niewolników. No, uwalniamy niewolników.
I owe you much, stranger.
You would do the same if you could.
Dobra, jesteście wolni. Troszeczkę się tu przejdziemy i opróżnimy parę kieszeni. No, widzę, że ci mieszkańcy tego miasta naprawdę są bogaci. Mimo że wyłączyłem akcelerację myszy, to wciąż widzę, że te ruchy mam takie... Coś bardzo jestem nadpobudliwy. Nie wiem dlaczego. Czy muszę te wskazania jeszcze obniżyć o jeden? To znaczy nie wskazania, ustawienia myszy. Ale jeszcze pogram i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy dalej. Gdzieś tu mamy w pobliżu kolejną skrzyneczkę. Jest tam na dole.
Czyli mam 30 skrzyneczek do otwarcia. Będzie co robić. Mamy, o proszę bardzo, mamy i nie wiem jak to nazwać, szafę, w której się skryjemy, gdybyśmy byli ścigani. No i tutaj posprawdzamy te kieszenie. No naprawdę ci mieszkańcy są bogaci. Proszę bardzo.
Que les esclaves bâtissent leur propre équipe.
No tu niemal każdy ma ponad 20 reali.
Je n'ai pas envie de payer la queue.
Proszę bardzo. No widzę, że w tym mieście naprawdę się obłowię bardzo szybko. I kolejny jakiś jegomość. Już sprawdzamy, co ma w kieszeni. I rozejrzymy się teraz, co mamy tutaj w tym mieście. Ale może sobie najpierw poskaczemy trochę. Zobaczymy, jakim jesteśmy skoczkiem. Zobaczymy, czy coś nauczyliśmy się od tych asasynów. Mam odszukać teraz dżentelmena. Tylko gdzie ten dżentelmen? Tutaj każdy to jest dżentelmen. A wskazówek żadnych nie widzę. W Asasynie jest to najgorsze, że czasami dostajemy do realizacji 2, a nawet 3 zadania i nie wiadomo, za co się wziąć. Jak się, prawda, realizuje jedno zadanie, to się traci drugie zadanie. Szukam tego dżentelmena, ale naprawdę nie wiem, gdzie on jest. A jest. Dobrze, popatrzymy sobie jeszcze na mapę. I co tu mamy? Niewolnicy do wyzwolenia. Pójdziemy tam, bo oni są w pobliżu. Oj, mamy tu przeciwnika z pistoletem.
Ojejciuniu, ta maczeta jest okropna. Tnie przeciwnika jak mięso w masarni. No bracia, jesteście wolni.
Trust in yourself.
I popatrzmy jeszcze, co mamy tutaj w tej mapie. W tym miasteczku kolejni niewolnicy do wyzwolenia. Ale też i widzę, że mamy dżentelmena.
Overseer was found murdered on the Port-au-Prince beaches. If anyone knows any information unfortunate occurrence, please contact the gouverneur or a member of the city council immediately.
Proszę bardzo. I mamy również wzrok orła, tak jak w Assassinie czwartym. O, jaka grupka się tu zebrała.
Please be advised that slaves are forbidden to sell any type of commodities and should not be used to perform like tasks.
Będzie naprawdę co posprawdzać w tych kieszeniach. Co tam się mieści.
A slave found attempting to sell goods of any kind, with or without permission, including fruits, vegetables, sugarcane, firewood, herbs, etc., will be whipped, and both his master and buyer.
I mamy kolejnego klucznika.
You too must help your brothers and sisters.
I popatrzmy, co mamy tutaj jeszcze na tej mapie. Mamy sklepy, punkty widokowe, widzę. Jest, mamy tutaj, to jest najbliższy punkt widokowy do synchronizacji. No jest niedużo, 68 metrów.
To miasto bardziej przypomina mi taką dużą wioskę, bo Hawana była naprawdę, no widać było, że to jest miasto, prawda? A tu mamy raczej taką wioskę, taką dużą wioskę. Obecnie ta duża wioska jest teraz stolicą Haiti. No i chyba niewiele się zmieniło, bo nadal ta stolica jest bardzo taka, można to zobaczyć gdzieś na internecie, jest naprawdę taka zaniedbana, zniszczona. No może poza tymi strzechami drewnianymi są teraz murowane. I mamy się teraz dostać na ten punkt widokowy. Może przejdę na inną ścianę. No i nie mogę coś wyskoczyć. Na inną znowu ścianę. A jaka to jest różnica między tamtą a tą? No i robimy pierwszą prezentację. Znaczy prezentację, synchronizację. I nasz słynny skok. Widzę, że nasz bohater naprawdę dużo się nauczył od Edwarda Kenwaya, bo jest naprawdę jego wiernym naśladowcą. No i co my tu mamy? Mamy naszego dżentelmena. Wreszcie żeśmy na niego trafili przez przypadek.
Mark my words, though. Suzanne has eyes only for you. I'm on my way there now to present her with a gift.
Enjoy yourself, sir. And fear not, you'll meet no from me.
<laughs> Ja się chyba udam na jakiś dom, będę skakał po dachach, bo takie śledzenie jest bardzo takie niewygodne. Oj, to jest najlepsze ustawienie. Prawda, on sobie tam idzie, a ja za nim skaczę. No tak, tylko że domy się skończyły. No i nasz bohater wszedł do jakiegoś domu i my sobie wejdziemy za nim. I gdzie trafimy? Weszliśmy do jakiejś oberży.
Celui-là. Oh, je ne sais plus. Le gouverneur veut des châtiments plus sévères. Je trouve ça très dur.
Oh oui. You think me a traitor?
Slaves will be safer for it.
Monsieur Gouverneur, they felt safe.
Ojejciu, nie jestem bardzo ciekaw, co wy mówicie. Już, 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 już tam idę, idę z wami. Się nie mogę przebić.
Like coin to you. If you really want to protect your African friends, spread the word. Quiet them down.
Już, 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 już. Coś mam te ruchy takie nieskoordynowane. Oj Boże, kochany. Nie wiem, nie mogę się... Stanęła mi na drodze i... No dobra, desynchronizacja. Stało się, ale powtarzamy to jeszcze raz.
You think me a traitor?
Slaves will be safer for it.
Monsieur Gouverneur, they felt safe at the plantation. Do you think they would rebel?
Violence is the only currency that motivates them. Like coin to you. If you really want to protect your African friends, spread the word. Quiet them down. Otherwise,
You need not describe.
Już muszę podążać cały czas za tą falą dźwięku.
not raise a hand to hurt a fly. But The overseers have every right to discipline as they see fit.
No i co ja mam ze sobą zrobić?
Will not be necessary.
Może pod stół wejdę,
I will deliver your message.
żeby mnie nie zauważyli.
The cost will be high.
We will both profit by it.
Is there any other service you require?
A podejdę do niego. Udam, że to jest mój stary znajomy.
Oh, an old man like me. I dare say Guzan has exhausted me already.
Then show yourself out.
Ura! Podsłuchałem rozmowę. Jestem niesamowity. Udam się teraz na konwersację.
Madame Joseph, expecting a package.
It, but not you. Where's l'Admiral? I see. And do you mean for me to meet the same fate? Look around. One threat, and these men will end you.
I bring no threat. Tell me, how do the Templars allow you to carry on like this?
<laughs> I am only the messenger. But before you judge, remember, the Templars' coin, like any, will buy the freedom of men like you. I know this man.
You know nothing.
You have the brand of a slave, the eloquence of a scholar, hands of a sailor, and an assassin's hood. Few weapons. I think the storm stranded you. What do you need? A ship? Shelter? These things can be had for the price of this parcel.
I need nothing I can't win for myself. But prove that what you promise is true. And perhaps something can be arranged.
Is this your game? Very well. Then you will do me a favor. Augustin Dufort is a very secretive man. First find his plantation contact and give him this message from the gouverneur. Augustin will give you all the proof you need. Repeat this password. Sili patoto krabla va manger.
Sili pa dodo, krabla va manger.
Powoli zbliżamy się do końca tego odcinka.
Oh, a convincing barrack.
Ja dziękuję Wam za obejrzenie go i zapraszam na kolejne przygody naszego bohatera.
Now I suggest you leave before my admirers get suspicious.
Na razie, cześć i czołem, do następnego spotkania.